Laro!
Usłyszeliśmy wybuch i myśleliśmy...
Alex.
Został na statku.
Chyba każdy, kto z tobą przebywa, ma małe szanse przetrwania.
Reyes!
To trzyma się z daleka ode mnie.
Zjedzmy coś, dobrze? Te sukinsyny się gdzieś zaszyły, ale to nie znaczy, że dały nam spokój. Jeżeli mam tutaj zginąć, to nie z pustym brzuchem. Najedzony, ocalony.
Wreszcie trochę pozytywnego myślenia. Jak tylko Reyes skończy swoją robotę, w mgnieniu oka wrócimy na łono cywilizacji. A jaką wspaniałą historię opowiemy.
Historię? Nie chcę więcej słyszeć imienia Himiko.
Możemy wyruszyć z odpływem.
Nie, nie możemy.
Nie zaczynaj z tymi pierdołami!
Nie tylko Lara uważa, że jesteśmy tu uwięzieni. Matias może i jest szalony, ale tego był pewien. Widziałam to w jego oczach.
On uważa, że wskrzeszenie Himiko jest kluczem do ucieczki z wyspy.
Boże, to brzmi jak szaleństwo, ale cała ta wyspa taka jest.
Te burze nie są normalne. Musimy to zrozumieć.
Ona ma rację. Gdy sztorm uderzył w Endurance, poczułem to. Coś mrocznego, coś żywego. To przeklęte miejsce.
Dokąd idziesz?
Pod bazą na klifach są ruiny. To, co w nich znaleźli, kazało im wierzyć, że zapanują nad burzami. Muszę się dowiedzieć, co odkryli.
Odpływamy, kiedy będziemy gotowi. Bez względu na to, czy wrócisz.
Bez ciebie nie odpłynę.